Dzisiaj na tapetę biorę motorynkę kumpla z roboty. Nie jest w najgorszym stanie, jeszcze w oryginalnym lakierze. Coś tam nie domagała z tego co wiem. Nie paliła. Zobaczymy, trzeba to wszystko poczyścić, przejrzeć, może coś z niej będzie. Coś na pewno z niej będzie, no ale wymaga dopieszczenia, wiadomo. 10 czy 15 lat stała, więc wymaga trochę pracy. Więc słuchaj, tutaj są przednie widełki, jak widać, tu w tym miejscu powinien być taki walczyk, który ogranicza skręt. Tu ktoś odciął ten walczyk, ja go trochę spiłowałem, bo trochę wystawał, przygotowałem. Dałem tam znajomemu, żeby dotoczył mi te walczyk i walce, czy nie wiem jak to tam się nazywa. No i trzeba by tam, nie wiem, nawiercić to i prawdopodobnie od tyłu cyknąć, żeby to trzymało, nie? Żeby po prostu tymi lagami nie walić w zbiornik, bo jak nie ma tych ograniczników, to wiesz o co chodzi, nie? To nie ma żadnego ograniczenia, po to to jest. A ktoś to, nie wiem, jedno się pewnie wyrwało, a drugie ktoś ściął, nie wiem dlaczego. A druga sprawa jest tego typu, że jest to taka motorynka z tych pierwszych motorynek, 81 rocznik, i one jeszcze miały tutaj uchwyty takie dodatkowe silnika do głowicy. Te nowsze już mają tylko tam z tyłu, nie? No i nie wiem, poobrywały się, nie wiem dlaczego to się stało. O, te uchwyty się tutaj porywały, trzeba by to przyspawać z jednej i z drugiej strony. I taki myk. O, coś takiego, nie?
Chciałbym tutaj jeszcze dodać szczególne podziękowania dla kolegi Mateusza z kanału, który specjalnie przyjechał, <laughs> żeby tutaj mi zrobić takie spawy, bo tutaj były zerwane mocowania właśnie silnika. Bardzo ładnie, pięknie mi to pospawał. Dodatkowo jeszcze przyspawał mi takie ograniczniki, które też były uszkodzone z jednej i z drugiej strony, bardzo fachowo. I bardzo mu za to dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Witam wszystkich. Chciałbym Wam przedstawić taką wczesną motorynkę z modelu M2. Jest to motorynka z 1981 roku. Przyjechała do mnie na taką naprawę, serwis powiedzmy. Nie była to jakaś renowacja kompleksowa, ponieważ lakier został w oryginalnym stanie. <clears throat> Głównie wymagała napraw mechanicznych i kosmetyki. Zostały wymienione opony, dętki, ponieważ stare zachowały się już w takim słabym stanie. Silnik trochę został ulepszony, uszczelniony. Zapłon CDI został zamontowany w tej motorynce, aby była już bezproblemowa w obsłudze. Szlif cylindra też. Gaźnik, wiadomo, że tam czyszczenie, kosmetyka, sprzęgło. No i praktycznie była rozkręcona do ostatniej śrubki, wyczyszczona, przejrzana instalacja elektryczna, nowe gumy, wszystkie, które tutaj, bo już te stare były bardzo sparciałe, wymagały też wymiany. <clears throat> Nowy tłumik został też zamontowany, jak widać, z kolankiem. No czym się charakteryzuje ta motorynka M2 z pierwszej serii, można powiedzieć? Tym, że jeszcze została na sztycy kierownica. Podobnie jak w M1, z tym, że już jest zdecydowanie mniejsza ta kierownica. <clears throat> Ale tak samo jest prowadzona jak typ rowerowy. Praktycznie te zmiany zostały tylko naniesione na ten model. No oczywiście siedzenie już jest nowszego typu, a pozostałe części myślę, że bez zmian. Przedni błotnik tak jak już w M1, M2, przepraszam.
Spróbujemy ją uruchomić, zobaczymy, czy remont się powiódł. Troszkę wysokie obroty. Wymaga jeszcze drobnych regulacji, ale wiadomo, to jest na dotarcie, więc z czasem to się będzie wszystkie te ustawienia zmieniało. Myślę, że jak na swój wiek jest w bardzo ładnym stanie zachowania. Jeszcze będzie wymieniony przedni klosz, bo tutaj też go zbezcześcił farbą. Będzie taki, jak powinna mieć, czyli chromowany. Zobaczymy, czy elektryka działa. Działa. Myślę, że klient będzie zadowolony. Pozdrawiam.